I ruszyli!
To wszystko, nie? Dobrze im wytłumaczyłem.
I rozpoczyna się walka o złoty znicz. Cię czeka w tą środę.
Mhm.
Nie zda...
Uuu.
Ooo!
Chłopaki, nazwisko tam! Do organizatora.
Oj! Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. O kurde. Ej, to było fajne. To było fajne.
Mi się podobało.
Ajajaj.
Jestem banfut. Oj, oj.
Na spokojnie. Przyjdź.
Co ja znam? O kurde.
Ej, to się... Oj. Proszę państwa, to był... Można powiedzieć, że bramka...
Ile tam dali pod stołem?
Można powiedzieć... To będzie gol, to będzie gol. Ojoj, ojoj.
Ło! Ło!
O kurde, kurde. Dobra, to była bramka na razie turnieju według mnie. To jest do klatki, do roweru, do piwnicy, bo jesteś tragicznym statywem.
Wiecie. Nie no, my po prostu rozluźniamy atmosferę.
O, dokładnie, gol. Yy, w profesjonalnych klubach. Kto ustala karne? No, ten, kto teraz wygra w konkursie karnych. A on jest dla poważnie? Nie, dla beki.
W sensie? Że do Orszanu? Do Orszanu?
Mati, pamiętaj, krzycz jak najgłośniej. Krzycz jak najgłośniej, kurwa, nawet jak nie masz piłki.
A, wiem o co.
Co tam się stało?
Ale jaja.
Oj. Po co?
Jebaj.
Po co? Ja pierdolę, nie mogę. O Boże. Ha, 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 ha. Wszystkie czy inne jakieś takie dziwne.
Sam Chlebowski bywa zapierdolił.
Kto to jest?
<laughs> Albo kurwa.
I zawieszają całkowicie, że tam, że w ogóle ich wykluczą z ekstraklasy.
Nie, ja myślę, że to po prostu jednorazowa akcja była.
Strzelicie?
No.
Ja pierdzielę.
Że oni nie odwalali sytuacji, tylko...
No wreszcie.
O, bo kurwa armata Griggs?
Ci, nie no, dziewięć dziewięć rocznik, nie? Poza tym już tak przyzwyczaiłem się.
A. Podwójna dziewiątka.
Ja chcę mieć dziewięćdziesiąt siedem.
Czemu?
Bo pewnie dziewięć ktoś weźmie, ty pewnie weźmiesz.
No.
Dobra.
Powiem tak.
E, wracaj tu!
Robisz co w weekend?